Cześć, witajcie, tu znowu Gimper. To jest kolejny odcinek, zagrajmy w Serious Sam trzy B F E. Nadal męczymy ten poziom The Guardian of Time. Jeszcze z dwustu pięćdziesięciu przeciwników do pokonania. Może w tym odcinku nawet uda się to skończyć. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Nie mówię, że nie, ale i nie mówię, że tak. Żeby mnie nie zdeptał ten knum. Kurde no. Nie, nie jestem w stanie tego knuma tutaj przejść, wiecie? Jakiś taki zły moment. Dobra, teraz może się uda. Zgarniam rakiety ze skrzyni i uciekam. Fuck! Eee. Damn it, damn it, damn it. Uniknę tego w końcu, zobaczysz. Prosto we mnie. Poczekam, aż puści i wtedy zrobię odskok, o właśnie. The fuck! No. No ja to ogarnąłem, jak tych kulek unikać w tym momencie, fajnie. To bardzo się cieszę. O, bo ja po prostu byłem wtedy cały czas w ruchu. Zawsze byłem w ruchu, nie jak on to puszczał, jak zaczynał to puszczać, jak to leciało. E, a tu dobrym, dobrą taktyką jest to, żeby ruszyć się dopiero jak on to puści, nie? Nie głupie, nie głupie. Trudne te knumy są do pokonania. Bardzo wytrzymałe i bardzo dużo tych pociski zdrowia zabierają, ale padł chyba ostatni z nich już. Mam taką nadzieję, że to już był ostatni. O rany, jeszcze jeden tam idzie. Co najgorsze, one strajfują. To jest takie złe. Wow. <laughs> Bez sensu, kompletnie bez sensu. Ja cię, jak mi to beznadziejnie idzie, no. Nie! Ale stężenie faila po prostu niesamowite. Muszę przyznać. Szybko to! Nie łap go! Ja pierdolę, masz mi amunicję wyjąć, a nie łapać tego cleara. God damn it. Dobra, nie będę tam podłaził w takim razie. Zrobimy to inaczej troszeczkę. Kolejny knum tam idzie. Może ja się w ogóle troszeczkę cofnę. Jeszcze do poprzedniego miejsca. I tam sobie zgarnę na przykład ładunki wybuchowe. To nie będzie takie głupie. W takim tempie to my za dziesięć odcinków tego nie przejdziemy. Ha!
No i co, skończyły mi się tematy do rozmowy. Ojej, no w końcu już przez... A, prawie półtorej godziny tu sobie gramy. To cóż... O, postaram się maksymalnie dobrze jak mogę. Jak umiem tylko. Pokomentować to, co tu się dzieje. No cóż... E, te knumy tutaj... To są trudni przeciwnicy, o, o czym już zresztą mówiłem. Game over. No ja nie mogę. Jak on to kurna trafił, to ja nie wiem. Już. Na szczęście przyczepienie na nich ładunku to jest cios niemal śmiertelny. Gdzie jest ten ładunek? Gdzieś tutaj, nie wiem. Odsunę się, zanim go zdetonuję, bo jeszcze mnie zabije przez przypadek. A to byłoby dosyć złe. Ale wracamy się po te ładunki znowu. Trudny moment z tymi knumami. Trzeba przyznać. Eee, chyba jeden z trudniejszych w czasie tego finałku. Lubię to sobie nazywać finałkiem. Takie przyzwyczajenie z Left four Deada właśnie. Bo tam właśnie były, były mapy i potem był zawsze finałek. I leciały hordy zombie, aż trzeba było wytrwać, aż helikopter przyleci. Czy cokolwiek innego, ratunek ogólnie, tak? Gdzie ten knumik tutaj jest? Już tyle? Skończyły się knumy? O, to lecimy dalej w takim razie. Czy coś jeszcze było po tych knumach? Nie pamiętam. Może już będzie boss teraz ostatni? Ciekaw jestem. Nie pamiętam, po prostu nie pamiętam, wybaczcie. Muzyka boska. Co tu dużo gadać? No chyba to słyszycie już, chyba że macie tego dość. Bo to leci przez półtorej godziny, ale ja nie mam. Ja tak mam, wiecie, że jak mi się coś spodoba, to jestem w stanie cały dzień słuchać jednej piosenki nawet. No a ten utwór, który tu gra w tle, jest po prostu niesamowity. I półtorej godziny to jest mało. Ja bym go mógł cały dzień słuchać, z dziewięć dziesięć godzin. Może wtedy by mi się znudził. Teraz pewnie wyłączę... O Boże! Teraz pewnie wyłączę Serious Sama, sobie puszczę ten utworek też. Ale mnie cofnęło bardzo, bardzo niedobrze. Kurde no, te cleary, one są straszne. Takie obrażenia mają na tym Seriousie, że to się w głowie nie mieści. Nawet troszkę za duże moim zdaniem. O, do Devastatora dostałem naboje. Przyjemnie.
Ciekaw jestem, ile ja tu quick save'ów zrobiłem. Uff, chyba trochę dużo. Aż sobie ziewnąłem, bo znowu nie mam o czym mówić ciekawym. Smutna sprawa. Płacząca buzia. Znowu na plecach kliry też lecą. To jest kuresko chamskie, że wypuszczają ich na plecach też. No, come at me, bro. If war is an art, I'm fucking Michelangelo. Ha! Jeden z najbardziej epickich tekstów w historii gier komputerowych. Idealnie podsumowuje całokształt serii Serious Sam. O tak. Knum! Kolejny knum. Te kliry biją po pięćdziesiąt obrażeń. Straszne to jest. Dewastator jest mega jednak. Potwornie mocna broń. I bardzo przyjemna. Wiecie, się generalnie obawiałem po trailerach, że te ładunki wybuchowe będą, nie będą przyjemne w użyciu, ale mimo wszystko zostały zrobione bardzo dobrze. <laughs> Już, tak czy siak, poziom chyli się ku końcowi. Czas ostatecznie rozprawić się z tymi alien motherfuckers i pomóc Samowi dostać się do timelocka. Powiem wam, zakończenie gry jest tak niespodziewane, aż mi teraz jak o tym wspomniałem, to już mi ciarki przeszły. Strasznie niespodziewane i powiem wam, że jest spore zaskoczenie. Naprawdę. Ta fabuła w samej trójeczce jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jak na Serious Sama oczywiście. Może, <clears throat> może nie jak na Serious Sama, ale jak na shootera ogólnie. Jest bardzo, bardzo dobra. Och, kliry słodziutkie. Pograjmy sobie w bilard! <laughs> Ale skoszeni. Pięknie, jak świeża trawka skoszeni.
Chciałem go tak fajnie w wyskoku załatwić. Podskocz. Pyk. <laughs> I pyk! Mogłoby na ekranie się właśnie pokazywać. Brakuje mi tutaj czegoś takiego w Serious Samie. To mogłoby być fajne urozmaicenie właśnie. Eee, że coś w stylu skillshotów zrobić. Eee, w sensie, no wiecie, jak skoszę dziesięciu pod rząd, to pokazało się to combo dziesięciu pod rząd, czy z minigana bez ściągania palca ze spustu też iluś tam skoszę. To też coś tam i bonusowe punkty za to. Byłoby na pewno dosyć przyjemne. O, tak jak teraz na przykład ich tutaj młocę, to, to można by combo sobie nabijać. Ilu tam przeciwników pod rząd się zabiło bez ściągania palca ze spustu. Albo jak na przykład z shotguna, ee, to no nie wiem. Hmm. Że na przykład byśmy z klonami walczyli, to ilu jednym strzałem pod rząd byśmy zabili. Coś takiego mogłoby być. Jakieś combo. Albo z pistoletu ile pocisków pod rząd, żeby było trafionych cały czas. sto procent celności, żeby mieć. Jest jakieś combo, na przykład trafiłeś sto pocisków pod rząd z pistoletu. Widać, że celujesz, jakieś tam dodatkowe punkty za to masz. Za to, że tak dobrze sobie z tym radzisz. Mogłoby być dosyć ciekawym urozmaiceniem. Ojej. Korzystanie z shotguna tutaj mimo wszystko jest nieopłacalne. Za dużo tych przeciwników. Za dużo po prostu. No widzicie? To jest tak rzeczywiście, że mam dostęp do tych lepszych broni, to tu idzie o niebo łatwiej. Może to i rzeczywiście dobrze, że nie mam aż tak ee, łatwego dostępu do amunicji do nich. Fuck, Devastator. Przez głupie błędy się ginie tylko, takie jak teraz, ale udało mi się z tego wykaraskać jakoś. Chociaż zobaczymy jeszcze. Nie, chyba ogólnie ten git. Chciałem w tym odcinku to skończyć, nie wiem, raczej się nie uda. W następnym myślę, że już na pewno. Ile tam zostało tych potworów? Zostało ich sześćdziesiąt około. To wiecie co? O, za chwileczkę zrobimy sobie przerwę i w następnym odcinku myślę, że już będziemy kończyć tak naprawdę. Dłużej to nie potrwa, ale to spieprzyłem, nie, sto życia nie, nie dam sobie zabrać. Dobra, to w tym miejscu zrobimy sobie przerwę, a ja zapraszam was na następny, najprawdopodobniej ostatni już odcinek zagrajmy w Serious Sam trzy B F E. Do usłyszenia, cześć!